Witajcie kochani. czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chcę Wam dzisiaj przedstawić, jaka jest dzisiaj energia dnia i jaka jest karta dnia. Pochodzi z Phantom Tarot. I mamy dzisiaj, niestety, ale piątkę pentakli. Nie będzie to dzień najlepszy dla wszystkich. Ja bym powiedziała, nawet nie róbcie dzisiaj żadnych wielkich planów i nie ryzykujcie dzisiaj niczego, bo piątka pentakli niesie ze sobą dosyć niestety ciężką i niezbyt pozytywną energię, tak? Dla wielu osób niestety to będzie pogłębianie jeszcze ich niezbyt fajnej sytuacji. Możecie czuć się troszkę, powiedziałabym, niezbyt pozytywnie i niezbyt komfortowo w swojej sytuacji. Możecie cierpieć na brak pieniędzy, możecie cierpieć na brak porozumienia i ogólnie możecie czuć się, że po prostu, no nie wiem, dla Was nie zaświeci słońce bardzo długo. Powiedziałabym, że mm, przesłaniem tej karty jest także informacja dosyć ważna i istotna. Wcale nie jest tak źle lub nie jest tak źle, aby nie można sobie pomóc, bo ta pomoc jest gdzieś koło Was. Czy musicie kogoś poprosić o pomoc? Czy musicie po prostu coś załatwić, z czegoś zrezygnować, coś sobie przemyśleć. Światełko w tunelu w końcu istnieje. Jest też informacja z tej karty, że też będą tacy szczęśliwcy, którzy właśnie dzisiaj będą mieli swój ostatni dzień dosyć, powiedziałabym, mało, mało pozytywnej, mało miłej pascy i znaleźli w końcu rozwiązanie, znaleźli w końcu wyjście z sytuacji, czy za pomocą właśnie swoich pomysłów czy planów, czy za pomocą innych ludzi lub urzędów. Popatrzcie. Pomimo, pomimo, że energia mówi o takiej skrajnej sytuacji samotności, którą często możemy popaść, na tej karcie są dwie osoby. Czyli pamiętaj, nie jesteś sam. Wciąż możesz zmienić swoje życie na lepsze, wciąż możesz zmienić swoją sytuację na lepsze i są ludzie wokół ciebie, którzy zaoferują ci pomoc i ją po prostu otrzymasz. Tylko zapytaj, nie bój się. Życzę Wam miłego dnia, pomimo wszystko i na przekór.